Hejka, hejka, witam wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oczywiście z moviestarplanet. W tym odcinku ocenimy oraz zobaczymy nowy pakiet Diamond, no i sprawdzimy, co kryje się w nowym motywie. Lecz myślę, że zaczniemy od pakietu Diamond. Yy, moi drodzy, co mogę powiedzieć? Pakiet jest jednym z najpiękniejszych pakietów na moviestarplanet, które dotychczas wyszły, przynajmniej dla mnie. Ocena to dziesięć na dziesięć. Yy, oczy są cudowne, wow, nawet płaczące. Włosy są ok, buty są cudowne, sukienka piękna, no i <laughs> zwierzaczek naprawdę fajny, tym bardziej, że ma bardzo ładną animację z tyłu. Ym, więc pakiet damski dziesięć na dziesięć. Y, pakiet męski, no i tak, y, tutaj moderatorzy też się o dziwo postarali, moi drodzy, również mi się wszystko podoba i nawet włosy są, moi drodzy, piękne, co rzadko się zdarza, uwierzcie mi. Jeżeli jesteście nie na bieżąco z M S P, no to uwierzcie mi, że no włosy czasami, a raczej bardzo, bardzo często nie są, nie są jakieś super wow, a tutaj naprawdę się moderatorzy postarali. Finalna ocena pakietu to dziesięć na dziesięć. Bluzka wygląda naprawdę nie jak sklepowa, tylko naprawdę ma tutaj bardzo fajne księżyce, tak samo sukienka tutaj ma bardzo fajny ten i bardzo ciężko będzie zrobić, zrobić youtuberom porównanie tego pakietu, że jakby ze sklepu do rzeczy, żeby to zrobić podobny do tego, więc no ciekawie, ciekawie ogólnie. Dobrze, więc myślę, że moi drodzy, zalogujemy się, pakiet męski dziesięć na dziesięć, zalogujemy się na konto i zobaczymy, co się kryje w, no, w naszym motywie, ponieważ za tydzień, moi drodzy, jest wrzesień, to jest już um, chyba wrzesień dziesiąty, z tego co wiem, czyli zostało jeszcze pięć dni i będzie, moi drodzy, tydzień unikatów dwa tysiące dwudziesty. Tak przynajmniej mi się wydaje. Tak już mogliście zauważyć na moim Instagramie, na którego Was bardzo serdecznie zapraszam, M S P podkreślnik M C M. Tam macie wszystko na bieżąco, a nawet jeszcze przed wyjściem nowego motywu już wiecie, jak on się nazywa, ponieważ ja wszystko wstawiam, wszystkie informacje związane z nowymi motywami, więc tak, na tygodniu unikatów znajdą się prawdopodobnie albo sople, albo wodne, albo żywiołowe włosy. Znajdzie się również sukienka gesslerowa lub firankowa, lecz nie są to potwierdzone informacje, od razu informuję Was, dlatego że są one z nieoficjalnego źródła, tak, są z nieoficjalnego źródła, ale te już rzeczy mogliście znaleźć na moim Instagramie, tak jak wspomniałem. I co my, moi drodzy, mamy? Hawaje, Antarktyda? No nie, ja tutaj nie mieszkam na Hawajach ani na Antarktydzie. Czy Księżyc? O, nie. Zgarnij do trzech miesięcy V I P, biorę udział w nowym konkursie Extra Dish. O wow, moi drodzy, dowiedz się więcej na forum. No nie, na, na forum nie będziemy przechodzić, to mnie nie interesuje, ale wow, moi drodzy, tutaj moderatorzy coś robią.
Nowy motyw. Nostalgia. Okej. Nie wiem, czy tak to się czyta, jeżeli nie, bardzo przepraszam. Włosy wyglądają jak unikatowe. Na pewno będą mi się mylić, jeżeli kiedyś je zobaczę jeszcze. Sukienka wygląda jak sukienka taka kwiatowa, mi się tak, no coś mi się tak kojarzy. No a gazetkę już widzę piąty raz, więc już jej nie będę nic o niej mówić. Odbieramy prezenty i przechodzimy, moi drodzy, do sklepu z odzieżą. Tak mam nadzieję, że moderatorzy się postarali i trochę stron nam tam dali, ale i tak nie zwracam uwagi za bardzo na ten motyw, dlatego, moi drodzy, że już się nie mogę doczekać tygodnia unikatów, na którym będę mógł sobie wiele ciekawych rzeczy kupić. Tak, co prawda ceny spadną i ci, którzy mieli, no to niestety um, będą mieli ciężej to sprzedać i w ogóle coś z tym zrobić, bo no jakby już to wejdzie, wejdzie, wejdą te unikaty i będzie tak naprawdę problem duży. Więc no. Okej, moi drodzy, w międzyczasie jeszcze przyszły, musiałam napisać, że nagrywam. Tak więc już chciałbym pozdrowić Witches, pozdrawiam, która była na moim ostatnim live'ie, tak więc klikajcie dzwoneczek, żeby, żeby być na live'ach. I również pozdrawiam, już, już pozdrawiam, pozdrawiam Pika Pika YouTube Serce. Bardzo Cię serdecznie również pozdrawiam, moja droga. I moi drodzy, tak, przechodzimy do bluzy. O czym ja mówiłem? <laughs> Zapomniałem. W każdym razie, tak, tydzień unikatów zapowiada się ciekawie. Trzeba sprzedać, jeżeli ktoś ma sople. Choć nie mówię, że to jest konieczne, dlatego że informacje są niepotwierdzone. Tak, więc no jak kto woli, tak? Jeżeli ktoś woli ryzykować i sprzedać za dziesięć, a ich nie będzie, no to dobrze, bo no wiecie, to jest tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Mogą być, mogą nie być. No i no wiecie, no ciężko tutaj w, powiedzieć, czy one będą, czy ich nie będzie. Tak naprawdę moderatorzy to jak zawsze, jak zawsze muszą nas nie poinformować w ten sposób. W ogóle myślałam, że ten wianuszek to jest łącznie z tymi włosami, a on jest osobno z tymi włosami, więc dobra, nie wnikam. Aha, i tutaj już nam się zaczynają. Powtórka, powtórka, powtórka i to chyba już tyle z powtórek, z tego co kojarzę. Usuniemy wszystko. I tak, tutaj mamy taką koszuleczkę. Mhm, okej. Tylko ja chciałabym jej kolorek zmienić na takie bardziej... O, nie, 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 bo tu napisu nie będzie, moi drodzy, widać. Mm, coś takiego, ale bardziej podchodzącego w coś takiego. Tak, tylko że wiecie co, nie podpadła, oj, przepraszam, nie podpadła mi ta e, koszulka za bardzo. Ym, tak, co my tutaj jeszcze mamy? Tak właściwie to chyba nic, tak, bo są trzy strony, w ogóle nie sprawdziłem.
Mm, tak, są trzy strony standardowo. Tak więc myślę, że teraz przejdziemy do sklepu z rzeczami, bo już tutaj nic nie mam ciekawego. I co my tutaj mamy? Uuu, y, tak, to jest powtórka, powtórka, powtórka. Mi się wydaje, że ten teleskop je-, teleskop jest. Mm, reszty Wam nie powiem. W każdym razie to mi się nie wydaje, żeby było powtórką, tylko że te kwiatki mi się na tym nie podobają. Albo jakby je zrobić w innym kolorze, jakimś ładniejszym, coś takiego. Coś w ten sposób. O Jezus, przepraszam Was za te powiadomienia, nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Ym, tak, i tylko, że te, i tak te kwiatki widać. No nie, a ja chciałem bez tych kwiatków, moi drodzy, bo to tak yy, myślę, że lepiej wygląda. No ale dobra, w każdym razie yy, dodam sobie to do listy życzeń. Na pewno mi się przyda do pokoju dziennego. Yy, to... Yy, okej, spoko, dziwnie to wygląda, ale okej. Yy, to mogę też dodać, tylko właśnie nie wiem, czy zmienić tego kolor na... O, nie, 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 taki bardziej yy, wyblakły, biały. Coś takiego właśnie. Tylko to nie będzie to? Nie, to nie będzie to, mam nadzieję, że nie. Tak, coś takiego myślę, żeby było fajne. Tylko nie wiem, czy to pomarańczowy ten napis nie będzie, yy, nie będzie tak mi przeszkadzać. No ale dobra, zobaczymy. Eee, dzbanuszek, tak, jakiś tutaj brudny widzę. Ojojojojojojoj. Moi drodzy, w ogóle tutaj ceramiczne jakieś rzeczy, moderatorzy się postarali, widzę. E, skopiuję sobie to, nie wiem, czy tylko to mogę później wkleić w ten kolor. Słuchajcie, bo chcę zmienić kolor. Boże, gdzie to był? E, który to był? Tak, tego właśnie. Się tak zastanowiłem. Nie, weź mi, skasuj. Tak, tak i tak. Dobrze, wklej. Jest, moi drodzy, wklejony. O, i udało się. O dziwo. Myślałam, że się nie uda. I dzbanek wygląda, powiem Wam, o wiele lepiej niż przedtem, więc również go dodam do listy życzeń, bo może gdzieś tam go ustawię, lecz zobaczymy. To mm, nie, dziękuję. Na razie podziękuję. Wow, i bardzo ładny mamy obraz taki, mm, nie wiem w jakim to jest stylu, żebym zaraz nie powiedziała coś głupiego, że w jakimś, nie wiem. Ym, tak, na razie jesteśmy w brązowej ramce, prawda? A jakby ją tak dać białą? Myślę, moi drodzy, że spoko, choć w tej, yy, choć w tej yy, tamtej też wyglądało to fajnie, więc też dodam do listy życzeń yy, i przechodzimy do animacji. No jeżeli chodzi o animację, to powiem Wam, że jestem troszeczkę zawiedziony, bo tutaj aż trzy powtórki są, a ja nie kupowałem żadnych animacji w tym motywie jak co odcinek, więc no cóż, yy, okej, w takim razie wezmę tą i ją yy, użyję. Posiadasz to, yy, pewnie ją mam gdzieś daleko, znając życie, bo mówię Wam, że nie kupowałem nic, no właśnie, i pewnie będzie daleko gdzieś, ale na pewno ją znajdziemy, więc się nie martwcie. Yy, tak, bo to jest w podstawowych. Czy ja nie kliknęłam dwa razy? Nie.
I zaraz znajdziemy, bo jest nawet spoko, powiem Wam. W ogóle ile tych animacji tu jest? Ja nie wierzę. O, dobra, jest, moi drodzy, więc ją zapiszemy. Ym, nie, huśtawka nie, raczej nie ten, nie, nie interesuje mnie za bardzo. Memories, wspomnienia, okej, fajnie, kupimy. Sweet Kitty, okej, no spoko, moi drodzy, tylko on pięścią go głaszcze. No ale dobra, wydamy te trzy diamenty. No i moi drodzy, przechodzimy do teł teraz. Tło, moi drodzy, oceniam sześć na dziesięć, dlatego że przypomina mi motyw, który był w tamtym roku. Mimo wszystko je kupię, ale nie jest jakieś wow. Okej, finalnie look prezentuje się tak. Ja go zapisuję pod nazwą Nostalgia i zaraz go ubierzemy. Tak, już go ubierzemy, tylko przyłączymy go do oceniania, ubieramy i przechodzimy, moi drodzy, do podsumowania. Myślę, moi drodzy, że ten motyw był spoko. Ym, nie był jakiś najlepszy, tak, bo najlepszy nie. O, pozdrawiam bardzo serdecznie, Róża dwa tysiące dwadzieścia, ym, wykrzyknik. Już oczywiście pozdrawiam. Y, bardzo mi się podobał pakiet Diamond, tak jak wspomniałem. No i co? Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Po prawej stronie macie inne moje filmy, po lewej stronie zachęcam do zasubskrybowania kanału. No i co? Widzimy się na następnym filmie lub na live'ie. Do zobaczenia i cześć!